Startuje pan Alfą Romeo GTV 2000. Co pan powie nam o tym samochodzie?
No, że jestem z niego bardzo zadowolony. Żeśmy go wybrali tam, nie wiem, z 10 lat temu. Chcieliśmy sobie pojeździć w rajdach, chcieliśmy mieć samochód, który się nie będzie psuł, po pierwsze, po drugie będzie szybki, będzie się fajnie prowadził i będzie miał coś jeszcze. I się okazało, że tego coś jeszcze zwłaszcza jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, a w dodatku się nie psuje.
To świetnie. Jakie są pańskie oczekiwania przed tym startem?
No takie same jak wszystkich pozostałych, którzy tutaj przyjechali, chcielibyśmy wypaść jak najlepiej, a tak w głębi duszy to chcielibyśmy wreszcie wygrać taki wielki rajd i potem się już do końca życia chwalić, że dobrze poszło.
Dobrze. I startuje pan już siódmy raz w tej imprezie, ale dopiero teraz startuje pan start z Warszawy doczekał się aż takiej oprawy. Jak pan ocenia zainteresowanie tym rajdem w Polsce?
No więc myśmy liczyli na duże zainteresowanie i w momencie, kiedy to było załatwiane w Monako, żeby się w ogóle udało i tak dalej, i tak dalej, to zakładano, że będzie dosyć duże zainteresowanie, ale żeby przyjechało aż prawie 100 samochodów, a w dodatku tylu wspaniałych kibiców, to przypuszczam, że jest to jednak duże zaskoczenie.
Jak pan ocenia trasę po rekonesansie?
No więc myśmy nie byli na trasie, ale ona pokrywa się w znacznej mierze z trasą z poprzednich lat. Także wygląda, że jest troszkę trudniejsza, bo jest troszkę dłuższa. Poza tym wszystko zależy tam od pogody. Jeżeli jest idealna pogoda, to ta trasa nie jest jakaś przerażająca. Jeżeli jest masa śniegu, lodu, jakieś dodatkowe objazdy niespodziewane, to już się wszystko skomplikuje.